Cześć ziomki wszystkim. Poniedziałek z rana. Patrzcie, jaką mamy fajną pogodę. Wczoraj podobno cały dzień lało. Nie podobno, ale lało. Normalnie Suporex jest tak nasączony. Fajnie, pogoda dopisuje. Raczej nie będzie prażyć. Także nie będę tego zlewał. Będziemy mieli duży czas operacyjny. Beton już jedzie. I będziemy w końcu zalewać. Długo mnie dość nie było, to trochę te płyty postały, poczekały, no i generalnie to zrobiły swoją robotę. Ale powiem wam, że sytuacja jest tego typu, że wszystko tutaj sprzątałem. Widzicie, jak woda stoi. Także lało, elegancko to cały czas podlewało. I powiem wam, że jak pada, a później ostro leje cały dzień, a później przychodzą upały, to sytuacja jest tego typu, tak jakby te płyty przychodzą jeden cykl, tak jakby zalać betonem, a później znowu to suszyło, nie? Także też trochę te płyty dostają, ale gdyby tyle czasu, ile to stało i mnie tutaj po prostu nie było, bo był taki tydzień, że w ogóle nie przyjeżdżałem, to O S B A po prostu by rozpuchła, te płyty jednak no, zrobiły robotę. Na dodatek wszyscy trąbią, że ta O S B A tak teraz podrożała masakrycznie. Te płyty też w sumie idą do góry. Generalnie to dużo rzeczy idzie do góry, to, ale to ziomki wszystko ma swój początek i koniec, także bez paniki o materiałach sobie porozmawiamy, bo to wszystko idzie na spokojnie, normalnie jeszcze ogarnąć, tylko po prostu trzeba cierpliwości i nie dać się po prostu sprowokować, ale o materiałach to przy okazji. No i dobra, generalnie ziomki, plan jest taki, w dwójkę chcemy to zalać, kolega zaraz przyjedzie, zanim dojedzie kierowca. I tak, ogarniamy te pomieszczenie najpierw całe, przebijamy się, lejemy drugą stronę i podciąg, to już będzie oczywiście zalane od środka i zostanie jedna i druga ściana. Wtedy kierowca podjeżdża, wyrzuca z kosza, zaraz przygotuje folię, zrzuci tam te cztery taczki, które zostały jeszcze w koszu, a my wtedy wibratorem to przewibrujemy, żeby dobrze pozapływało i będziemy zacierać. Nie dość, że jest fajnie nasiąknięty Suporex, nie powinien teraz pić wody, to jeszcze będzie spowalniacz do tego dodany, także będziemy mieli odpowiedni czas operacyjny. Później to oczywiście już po zatarciu pewnie złapię za dwie, trzy godzinki i podejrzewam i obstawiam, że będzie tak, jak to było przy zalewaniu ławy rok temu, że zacznie padać deszcz, automatycznie zacznie to podlewać. Jak nie będzie deszczu, to będę to na bieżąco sam podlewał, ale coś mi mówi, że będzie dzisiaj fajnie i pójdzie wszystko zgodnie z planem. Rozpórki dość gęsto podawałem. Starałem się robić w ten sposób, że zawsze z tej strony wkręcałem śrubę, a wystaje z drugiej strony.
Tak żeby po prostu się nie podźgać tymi prętami od tej strony, żeby zawsze na zewnątrz te pręty wystawiały, żeby tutaj nie zaczepiały ob nas i ob, ob ubranie po prostu. Rozpórki. Rozpórki dość gęsto zarzuciłem, także nic nie ma prawa tutaj się stać absolutnie. Wszędzie oczywiście na łączeniach, tam gdzie są dechy, bo tutaj mogłoby wygiąć. Dystans trzy centymetry podkładałem pod strzemionko. Strzemionko ma osiemnaście na osiemnaście, czyli trzy centymetry plus osiemnaście i tutaj zostaje trzy, nawet zostaje tutaj cztery centymetry, bo tu centymetr jeszcze dałem do góry, wysokość jest dwadzieścia pięć, na wszelki wypadek jakby coś miało tutaj klęknąć, lepiej żeby było trzy albo trzy plus. Jak klęknie, to i tak te trzy zostanie, niż miało być po prostu dwa i pół, jeszcze centymetr klękło, by zostało półtora, trochę za mało i tutaj w tych miejscach na strzemionkach może pospękać, ale będę to obserwował, bo to można na bieżąco jeszcze będzie e, zatrzeć po prostu. Tutaj oczywiście na podciągach oraz na podprożach, tak jak tutaj na garażu dogęściłem strzemiona. Dołem cztery osiemnastki, cztery szesnastki, gdzie wypadało na przykład w większych oknach. Te pręty, które mi zostały z rozbiórki, także nie musiałem używać dwunastek. Wykorzystałem to, co mi zostało darmowe i będą jeszcze mocniejsze. Myślę, że aż, aż z zapasem. Wszystkie narożniki, ciągłość zachowane. Eleczek to przede wszystkim jest też bardzo ważne i tutaj, tak jak widać, więc idzie w jednej całości, a dopiero z drugimi strzemionami się wymija i tam mamy na dole podwieszoną dodatkową belkę, także tutaj mamy aż osiem prętów w takim nadprożu, rozpiętość dwa i pół metra, wysokość trzydzieści siedem. Wszędzie wąsy powypuszczałem minimum na sześćdziesiąt centymetrów do rdzeni, ale powiem Wam, że wczoraj widziałem taki budynek, ktoś sprzedaje akurat w Białymstoku i nie miał centralnie rdzeni, nie? Nie wiem dlaczego tak było zrobione, chociaż tak kiedyś budowano. Mm, ja zostawiłem tak, jak jest w projekcie, chociaż powiem Wam, że był u mnie taki znajomy projektant i powiedział, że możesz sobie to po prostu odpuścić i zostawić bez tych rdzeni, ale raczej nie widziałem, żeby ktoś teraz robił te, w taki sposób, żeby nie było rdzeni, a górny wieniec był tylko oddzielnie założony na ścianę, chociaż jest takie założenie, jeżeli nie ma okien i kolejny wieniec ten pod murłatą byłby, miałby pełen obwód, byłby zamknięty, no to niby można byłoby nie stosować tych rdzeni, ale stal mam, stal, jak pamiętacie, kupiłem jeszcze w dobrej cenie przed podwyżkami, mało tego w dołku to kupiłem, bo jeszcze był zapas, było, była ta stal dostępna w dobrej cenie, także czarchnąłem, o stal się nie martwię, stal mam do końca.
Suporex, końcówka, nie, w grudniu to praktycznie ogarnąłem, wtedy w ogóle jeszcze nie było na to żadnego boomu, także też generalnie to żadne tam większe podwyżki nie powinny mnie dotknąć, a jeśli coś, to będziemy tam po prostu kombinowali. Dobra, szykujemy sprzęt. Wibrator, tak zwana jednorazówka, sto sześćdziesiąt złotych, ale powiem wam, że sprawdzałem na agregacie, fajne ma uderzenie, dobrze sprawuje się, robi robotę. Jest oczywiście beton samo wibrowalny, nie wiem, czy wszyscy o tym wiedzą, ale akurat u nas jest tutaj on tak od ręki niedostępny. Też jest bardzo, bardzo fajny temat, ale akurat to, to będziemy lali, jak powiedział kierowca, betonem z projektu, czyli C szesnaście B dwadzieścia, tak jak projektant założył, także nic nie będę przeprojektowywał, żeby nie było takiej akcji, że coś dostanie tam skurczu, gdzieś tam coś mi tam popęka, że po prostu sam zwiększyłem konstrukcyjność tego betonu, taki jak projektant założył, myślę, że w zupełności wystarczy. Dobra, spotykamy się już chyba po zalaniu, bo akurat będziemy to w dwójkę ogarniali, to nie wiem, czy będę miał czas latać jeszcze z kamerą, ale zobaczymy. Jest byk! A przodem chce? No i dobra, ogarnięte. Ostro zasuwaliśmy, więc tego nie nagrywałem. Z jednej ramki zalaliśmy. Kolega kierował tylko ramką, ja lałem. Początek oczywiście standardowo musieliśmy wylać tą wodę, tak jak w przypadku ławy czy chudziaka, gdzie można to wlać w piach. Także tu, a tutaj na początku trzeba po prostu to wyrzucić, żeby te same pierwsze kamienie nie zostały, bo zostaną po prostu raki. Przelaliśmy ponad poziom. W międzyczasie, kiedy kierowca obrócił się, zrzucił beton. Przejechaliśmy wszystko wibratorem, bez problemu. E, bardzo fajnie były pustaki nasiąknięte wodą, także nic nie piło. Fajna, fajna, rzadka, rzadki beton. E, przyjechał taki dokładnie jak chciałem. Zdążyliśmy to na spokojnie sobie ściągnąć. Wykiprował resztę na folię. Folii nie powyrzucałem. Minęło już w sumie parę godzin, ale na piachu to już pewnie by skuło pomału, bo powiem wam, że już trochę się ociepla, ale to usprzątnę, wykopałem, zaraz wam pokażę stopę do głębokości ławy pod schody w kotłowni i zaleję akurat tym betonem. Zamówiłem cztery metry, gdzieś około trzy i pół metra było tak mniej więcej pi razy drzwi wyliczone, ale jeszcze są te zamki, klamki w suporkach, w które wchodziło, wiadomo, że jakiś tam zapas, no i na spad oczywiście. Trochę przecież nam to naspadało na deski, bo nadaliśmy po prostu więcej, żeby potem wiadrem nie dolewać w jednym miejscu troszkę, tylko tam donieśliśmy stąd. I popatrzcie, jest jedenasta godzina, na ósmą był kierowca, a beton Ma w sobie spowalniacz, także nie wiąże, nie kuje, zwłaszcza że na folii. Także teraz tu sprzątnę. Wykorzystam to do deski. Zaleję stopę, później już jak znalazł. Następnym razem też tak zrobię, tylko trochę wcześniej wykopię. Tego w sumie nie miałem czasu, nie było mnie, po prostu mogłem wcześniej wykopać, zostawić taki wykop. I jak będziemy już lali ten kolejny wieniec podmurłaty górny razem z rdzeniami, też oczywiście beton będzie z zapasem, to tam od razu będę miał przygotowaną stopę wykopaną też do głębokości ław. I to, co zostanie, też zrzucimy na folię i tam się przerzuci po prostu. Będzie gotowa, zalana betonem towarowym, nawet konstrukcyjnym. Te pół metra doleję. Tak zostaje. Będę miał konkretną stopę jeszcze do końca. Doleję, a później tutaj ustawię po prostu obrzeża i ułożę z, ko z kostki. Raczej monolitów nie będę robił. Powiem wam, że monolity to raczej już trochę przeszłość. Wszyscy robią teraz z kostki. Jest to zdecydowanie bardziej elastyczne, ale stopa na nieprzemarzalność poniżej strefy do głębokości ław takiego samego posadowienia nie zaszkodzi. I tak mi beton zostaje. Po prostu. Powiem wam, że mogłem od razu płyty z zewnątrz posmarować też tym olejkiem antyadhezyjnym, ale zaraz na bieżąco, bo już trochę słońce zaczyna przygrzewać, będę zacierał. Ściągnęliśmy na początku tylko deseczką, a jeszcze cały czas fajnie beton jest urabialny. I powiem wam, że beton wyprodukowany w betoniarce już by zaczął kuć, a ten po prostu ma w sobie te dodatki i dość długo jest urabialny, ale to jest też bardzo ważne. Nie? Nie wiem jak u was, ale ja beton dostałem w tej samej cenie, centralnie w tej samej cenie jak rok temu. W momencie, kiedy zalewałem ławę. Oczywiście pompa i transport tak samo, ten sam koszt, no tylko do mniejszej ilości oczywiście dochodzi, czyli automatycznie metr sześcienny wychodzi drożej, ale podwyżka betonu mnie nie dotknęła. Nie wiem, czy wszędzie podnoszą ceny tych betonów, ale powiem wam, że załatwiałem ostatnio Suporex i dzwoniłem do znajomej od importu. Powiedziała, że sto samochodów dziennie e, cementu wyjeżdża od nich importowanego, pełne samochody, rozsypne oczywiście, tak, napakowany luzem. Także idzie na potęgę i po prostu naprawdę jakaś, jakiś taki dziwny, sztuczny boom się wytworzył wszędzie, wszyscy w sumie o tym trąbią.
Kolega właśnie był u mnie, powiedział, że <laughs> nawet tarcica podrożała i mało tego trzeba czekać, ale ja już strop mam, więźbę mam, potrzebuję jeszcze desek trochę, trzydziestek dwójek. Jak to ogarnę, pojadę na przerwę, to zadzwonię, to postaram się wam powiedzieć, jak to mniej więcej będzie wyglądało, czy drewno też z niewiadomych przyczyn podrożało, albo tak jak Suporex. No wiecie, to schodzi po prostu jak na pniu, nie wiem nawet kto to bierze. Powiem wam tak jak w tym weekendzie polecieliśmy z dzieciakami na Mikołajki, takie, taka choroba budowlana zawodowa. Rozglądam się, no to naprawdę widziałem, że naprawdę dużo tych budynków powstaje. Po prostu wszyscy się na te budowy rzucili. Myślę, że jeszcze ten beton komórkowy importowany to i tak trochę powstrzymuje od podwyżek. Bo tyle wozów po prostu, ile przyjeżdża codziennie, ile wyjeżdża tego pełnymi wagonami. Przerzucają to od razu na samochody i to się rozjeżdża. Gdyby nie to, to już nie wiem, normalnie tego zabrakło. Nawet niektórzy mówią, że muszą gdzieniegdzie, w niektórych regionach czekać na ten beton komórkowy. Ale nie biorę tego do bani. Nie pierwszy i nie ostatni boom. Już kiedyś budowałem w boomie budowlanym, także to też na lajcie ogarniemy. W porę nie będzie dzisiaj burzy, chociaż zapowiadali ulewę, także myślę, że pójdzie zgodnie z planem, ale jeśli nie, to za parę godzin, dosłownie jak tylko zacznie wiązać, spije, zacznę to po prostu sam podlewać, a później miejmy nadzieję, że ostro wleje. Identycznie jak było w przypadku zalewania ławy. Tam było normalnie jak na zamówienie. Wystarczy niż później, wiecie, go kuć, bo to jednak też niepotrzebny czas i energia. A nie chciałem zrobić takiej sytuacji, że e, zamówię betonu na styk i ewentualnie moglibyśmy zrobić, że dorobimy betoniarka czy dwie tam, ale to już jednak, jednak to jest wieniec, nie? W przypadku jakiegoś tam chudziaka czy mniej istotnych rzeczy można byłoby tak zrobić, ale tutaj lepiej, żeby było jednolitym, odpowiednim, konstrukcyjnym betonem to zrobione bez domieszek, no bo nie dorobilibyśmy identycznego przecież betonu, prawda? A i słuchajcie, tematu od razu za pamięci powiem wam. W ostatnim odcinku mówiłem, że o bateriach. No tak jak ja stosuję baterie do różnych elektronarzędzi, powiedzmy jednej tam firmy, nie? To znalazłem, chłop robi adaptery i wyobraźcie sobie, na przykład można baterię od Parkside'a założyć na, na, na baterię od Parkside'a założyć adapter i stosować to na przykład do Makity, nie? I popatrzcie, jaką macie cenę takiej baterii.
Do DeWalta bodajże też ma yy, przejściówki. Takie adapterki robione na drukarce. Konektory po prostu są przełączone, po prostu napięcie musi pasować, także też będę z tego korzystał. Cyk, konkretna stopa, żeby po prostu nie podnosiło ich, tych schodów za bardzo. I tu pójdzie podsypka sucha i na tym palisadka ustawiona. Znowu zasyp chudziakiem. Druga. Tutaj dwa stopnie dosłownie tylko będą, nie? Do wejścia do kotłowni. I z kosteczki. Cztery godziny, ziomki, od czasu przyjazdu betoniary. I jeszcze można na spokojnie to zacierać. I trzeba obserwować, czy przypadkiem nie będą się robiły takie spęknięcia na strzemionach. Ale tutaj wiem, że mam centymetr jeszcze zapasu, także nie powinno być problemu, aczkolwiek już widać, że zaczyna zachodzić reakcja. Są domieszki, polzolit, polhyt, coś tam jeszcze w tym betonie, które spowalniają tą reakcję, a w betonie jest bardzo ważne wytrzymałości, oprócz oczywiście zawibrowania, też pielęgnacja, nie? Czyli będę musiał to podlewać teraz. Chyba że pojawi się naturalne podlewanie w postaci takiej ulewy. Fajnie by było, żeby po południu zaczęło, jak to już spije. W sumie już praktycznie nie zaszkodzi. Jeszcze chwila dosłownie. A póki co na razie fajnie praży. A później fajnie byłoby, żeby całą noc to podlewało, podlewało, podlewało. Myślę, że jutro już będę to rozkręcał. Kolejny etap to na to właśnie, to z, dokładnie to w miarę chcę zatrzeć, na to pójdą już beleczki, nie? Papa, belki wrzucimy i będziemy jechać dalej. W międzyczasie, póki może od razu na, świe- na świeże jeszcze w sumie więcej podciągi nie będę wrzucał belek, bo to jednak będzie jakieś tam uderzenie. Niech to trochę jeszcze się wysezonuje. W międzyczasie może podciągnę do stropu kominy. Też właśnie polecę od razu zamówię, bo różnie może być, bo zaraz z kominami też może jakaś komedia się pojawi.
Ludzi do roboty nie ma. Właśnie sam szef o dzisiaj przyjechał. A jego ziomek, który też miał razem z nami. W sumie mieliśmy to trochę inaczej robić. Mieliśmy być dwóch na rusztowaniu, on miał tylko po prostu przejeżdżać tym pomału rusztowaniem i na bieżąco wibrować. No ale okazało się, że ładował materiał i nie jest w stanie. Ale bez problemu. W dwójkę można to spokojnie zalać. W pojedynkę z takim dobrym operatorem, naprawdę bardzo chwalę, najlepszy operator u nas na B H A. Zawsze będzie przyjeżdżał, nikogo nie będę absolutnie innego szukał. Konkretny chłop. Lał bardzo pomału, nawet kolega był pod wrażeniem, że spokojnie, bez żadnego tam, wiecie, żeby nie powykrzywiało nic, żeby nie chlapało zbytnio. Także na upartego to można, bo tylko można byłoby na upartego to nawet w pojedynkę zalać, tylko problem byłby z tym przejeżdżaniem w ten sposób. Potrzeba dwie ręce, no a jedną przecież trzeba trzymać wąż, nie? Rąk do pracy nie ma. Materiały jakieś szalone ceny, gdzie gdzie nawet już niektórzy mówią, że zaczyna brakować po prostu tych materiałów, trzeba czekać. Po prostu w tym okresie to taka delikatna masakra zaczyna się robić. Po prostu na rynku powstał niezarobiony wirtualny pieniądz, czyli po prostu kredyty, tanie kredyty. Pojawiły się ludzie, rzucili się na te kredyty, bo teraz są niskie raty, ale pamiętajcie jedno, ziomki, do tych, którzy teraz rzucają się na te kredyty. Jeżeli już państwo, rząd robi kampanię w radiu, leci reklama, żeby uważać na te kredyty, bo stopy procentowe wzrosną. Obecnie są najniższe stopy procentowe, powiedzmy, w historii. W związku z tym na ratę składa się kapitał, tą kasę, którą pożyczyliście, oddajecie, odsetki, czyli te minimalne, teraz minimalne, minimalne, bo są minimalne stopy, no jeszcze marża. Czy tak naprawdę, tak zobaczycie nawet chociażby zrobić, wejdźcie sobie na jakąś stronę, dowolny kalkulator hipoteczny, tak po prostu wpiszcie i zróbcie sobie tam symulację, tak? Określony kredyt, wyskoczą wam raty i te raty pomnożcie razy ilość tych miesięcy, po trzydzieści lat niektórzy nawet biorą i zobaczycie, że ta jedna kwota jest ogromna. Dlaczego? No bo jednak banki też mają te swoje marże. No i teraz sytuacja będzie tego typu, że stopy wzrosną, bo jeżeli już oni to zapowiadają, to na pewno te stopy wzrosną, prędzej czy później muszą wzrosnąć, nie ma innej opcji. No to myślicie, że banki z marży nagle zdejmą, żeby ludzie mieli mniejszą ratę? Nie. To jest zapisane przecież w glejcie i w umowach, w cyrografie, że po prostu będziecie spłacać i kapitał, i duże odsetki, i jeszcze tą samą marżę, nie? I wtedy może pojawić się problem, jak to było w poprzednim boomie. A powiem wam, że była u mnie parka, znajomi, małżeństwo, też mają działeczkę, chcą budować dom, ale powiem wam, że oni do tego podchodzą dość spokojnie. Powiedzieli, że po prostu Przeczekają ten cały boom, bo ta bańka prędzej czy później, jak historia pokazuje, musi pęknąć. Tak według mnie podchodzą z rozwagą. Moje zdanie jest tego typu, jeżeli komuś się nie pali i zastanawia się, czy budować w tym roku, czy w kolejnym, ja bym jednak na razie po prostu nie zabijał się, odpuścił, nie? Najlep- najlepszą opcją byłoby oczywiście zrobić na jesień stan zero. Fundamenty na wiosnę jak znalazł, nie? Beton towarowy przynajmniej u nas jest w tej samej cenie, bloczek jeszcze jest w tej samej cenie, a no stal. Ale stal podejrzewam, że prędzej czy później też trochę wróci do normy. Nic, nigdy to nie jest tak, że te ceny się wywindują i zostają już do końca. Przyjdzie zima, przyjdzie wiecie co, prawdopodobnie w październiku czy wcześniej, tak zwany lockdown. Wszystko trochę wystopuje, stanie w miejscu i prędzej, a fabryki dalej będą produkowały te materiały, także prędzej czy później każdy będzie chciał się tego pozbyć. Myślę, że znaczy popyt, przede wszystkim popyt, nie? Jeżeli spadnie popyt, chociażby przez samą zimę, nie oszukujmy się, jeżeli będzie zima taka jak była, e, będą mrozy wszędzie w całej Polsce, będzie leżał śnieg, no to kto będzie, kto będzie brał w tym momencie beton komórkowy? Znaczy niektórzy będą brali na składy i tak dalej, ja też brałem zimą, no ale wtedy po prostu oni dosłownie się napraszali na ten beton, bo był zastój, beton komórkowy, czy to beton, czy ceramika, zazwyczaj jedzie na bieżąco na budowy, kiedy one trwają, ale w momencie, kiedy to wszystko się zatrzyma, stanie w miejscu, to po prostu powstanie znowu nadprodukcja. I żeby to upchnąć, i żeby przetrwać, ceny z powrotem będą wracały, także ja do tego podchodzę, jeszcze raz powiem, na spokojnie. Dobra, zatarte na miękko. Jeszcze jest elastyczna, elastyczny beton. Także bez problemu. Dobra, biorę się teraz za czyszczenie płyt z zewnątrz. Dzisiaj będzie taki dzień porządkowy. Porobię porządki. Myślałem, że będzie prażyć, trochę bym zaczął rozkręcać, ale chyba jeszcze dzisiaj tego nie ogarnę. Jutro już na spokojnie zacznę rozkręcać. A dzisiaj to podo, podoszlifowuję. Poczyszczę przede wszystkim te płyty, żeby później było mniej roboty. No i dobra, ziomki, trochę popadało w momencie, kiedy pojechałem na obiad, ale tylko w sumie mrzawka, także liczę, że jeszcze w nocy trochę podleje mi to, ale powiem, że to już jest moment, kiedy można śmiało, śmiało to podlewać. Także na pewno trochę podleję. A w międzyczasie Poczyszczę płyty, żeby nie marnować czasu, bo jeszcze na rozkręcanie tego za wcześnie, a później wykorzystam oczywiście je na kolejny wieniec. Ten już górny, na którym będzie przykręcona murłata. I powiem wam, że teraz patrzę, że jak już będę miał, teraz będzie taki etap, że rzucę na to belki. Jutro jadę zamawiać deski, są jednak dostępne, dzwoniłem bez problemu. Będę miał je na dniach, zrobię deskowanie i później będę oczywiście murował do góry ścianki kolonkowe i tam będzie jeszcze kolejny wieniec razem z rdzeniami zalany i tam już będę miał mu chodzić po jednej wielkiej powierzchni, także nawet przy takiej, znaczy chociaż dzisiaj była bardzo dobra pogoda, ale nawet jeżeli będzie prażyło, także bez problemu sam sobie to obgonię, zaleję naokoło, kierowca pojedzie kiprować to, co zostało jeszcze w koszu. Ja w międzyczasie to wszystko powibruję, później pościągam, będę miał czas, żeby spokojnie później sobie to pozacierać, więc sam sobie to na miękko ogarnę. Dobra ziomki, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, widzimy się w następnym odcinku. Powodzenia na waszych budowach. Cześć.